To chyba samo się nie dzieje, samo z siebie, nie było tego wcześniej, prawda? Dlaczego takie rzeczy się dzieją akurat teraz?
Znaczy, jeżeli pan mnie pyta, dlaczego ktoś trzymając różaniec w ręku obrzuca innych wyzwiskami, to mogę tylko powiedzieć, nie wiem, nie rozumiem tego. Znaczy, nie rozumiem, skąd to się dzieje. Naprawdę miejmy nadzieję, że żyjemy w wolnym kraju, w którym każdy ma prawo głosić swoje poglądy tak długo, jak te poglądy nie obrażają innych ludzi. A uczestnicy Marszu Równości w Białymstoku naprawdę nikogo nie obrażali i nie dyktowali nikomu, jak ma żyć. Więc to, że to się spotkało z taką agresją, z taką przemocą, jest wręcz niewyobrażalne, naprawdę. I niestety jest to szokujące dla świata i pokazuje fatalny obraz Polski. Naprawdę byłem zawsze tak dumny z naszego kraju jako reporter, będąc w przeróżnych miejscach na świecie, w przeróżnych krajach Europy, w Stanach Zjednoczonych, w Meksyku, no w najodleglejszych zakątkach świata. No jak byłem w Rwandzie w czasie wojny, pytano mnie, jak tam Lech Wałęsa, bo to wspaniały wielki bohater. I zawsze byłem dumny z Polski, z dumą o niej opowiadałem. I nie wyobrażałem sobie, i zawsze pokazywano zdjęcia Polski, Solidarności, rok 80, rok 89, wszystkie przemiany, to jak wspaniale Polska się zmieniała i jak możemy być dumni z tego, co się stało w naszym kraju. I nie wyobrażałem sobie, że nagle najbardziej popularne z Polski będą takie zdjęcia, jak te z Białegostoku.
Czy może to mieć związek z takim słownictwem, które jest w polityce? Jednak w tak zwanym szczuciu pewnych grup na inne?
No oczywiście, że tak. No mam wrażenie, że nigdy nie byliśmy bardziej skłóceni, przynajmniej po roku 89, jak teraz, ale to przekracza absolutnie jakiekolwiek granice, które powinny być wyznaczone. No, nie ma mowy, no, nie wolno ludzi bić, opluwać, obrzucać wyzwiskami. No, to jest niewyobrażalne, że to się wydarzyło w naszym kraju i bym nie ograniczał tego absolutnie. To nie jest tak, że coś jest w Białymstoku specyficznie złego, bo to jest, mam masę przyjaciół z Białegostoku, to są świetni ludzie, więc to niestety mogłoby się wydarzyć też w innym miejscu, tak jak we Wrocławiu. Pobito ostatnio osobę, która krytykowała homofobiczne wypowiedzi i napisy. Więc w różnych miejscach to się może wydarzyć, ale no bardzo źle, że to się dzieje i szokujące, że aż tak daleko to zaszło.